Toba Hulk to jedna z najbardziej przerażających manifestacji destrukcyjnej siły w całym multiversum Marvela. Nie jest on Hulkiem w klasycznym rozumieniu, jego ciało zostało całkowicie pozbawione Bruce'a Bannera i oryginalnej osobowości Hulka. Jest jedynie skorupą, w której mieszka The One Below All, kosmiczna siła destrukcji, będąca odwrotnością The One Above All. Zanim przejdziemy dalej, chciałbym poprosić Was o pozostawienie łapki i komentarza, ponieważ pomaga mi to w rozwoju kanału. Jako awatar Toba, Hulk nie posiada żadnych ograniczeń typowych dla innych istot. Jego moc nie pochodzi z gniewu czy mutacji, lecz z czystej entropii i rozpadu. Toba pragnie unicestwienia całego multiversum, doprowadzając je do stanu absolutnej pustki i rozkładu. Jego zdolności wykraczają poza zrozumienie. Zdolność manipulowania energią gamma, pochłanianie istot o ogromnej mocy, a nawet konsumpcja bytów abstrakcyjnych takich jak wieczność. Jego niszczycielski potencjał jest nieograniczony, co czyni go jednym z najgroźniejszych przeciwników, jakich kiedykolwiek widziano w uniwersum Marvela. Toba Hulk stał się łamaczem światów, istotą łaknącą zniszczenia porównywalną do Galactusa, lecz zamiast pochłaniać planety dla przetrwania, niszczył je, aby nie pozostało nic poza pustką. Jego triumf w dalekiej przyszłości doprowadził do całkowitego unicestwienia życia we wszechświecie. Przez dziesięć miliardów lat systematycznie konsumował planety, istoty i byty kosmiczne, aż wszystko stało się martwe. Jego moc pozwoliła mu pokonać takie istoty jak Franklin Richards, Galactus i mister Immortal. Ostatecznie Toba Hulk był w stanie doprowadzić do absolutnej ciszy w multiversum, całkowicie realizując swój cel. Jednak jego destrukcja nie była ostateczna. Interwencja lidera, który nieumyślnie zapobiegł tej przyszłości, doprowadziła do wydarzeń, które uniemożliwiły Toba spełnienie swojego przeznaczenia. W momencie, gdy lider pozwolił Toba na przejęcie ciała Hulka, sam stał się jego naczyniem, co ostatecznie doprowadziło do interwencji Joe Fixita i Fantastycznej Czwórki, którzy zdołali zatrzymać jego dominację. Jako manifestacja Toba, Hulk posiada moce, które trudno zdefiniować. Jego zdolności są praktycznie nieograniczone i zależą jedynie od destrukcyjnej siły, którą Toba może uwolnić. Potrafi pochłaniać negatywne emocje i czerpać z nich siłę, manipulować promieniowaniem gamma, przejmować kontrolę nad innymi mutantami gamma oraz wpływać na rzeczywistość w sposób subtelny, ale skuteczny. Toba nigdy nie działa bezpośrednio. Zawsze posługuje się awatarami i agentami, zmieniając losy rzeczywistości według własnych zamiarów. Mimo całej swojej potęgi, Toba nie jest w stanie tworzyć. Jest siłą absolutnej destrukcji, ale nie ma własnej osobowości czy celu poza anihilacją. Jest przeciwieństwem istoty The One Above All i elementem równowagi wszechrzeczy, który niszczy, by jego przeciwieństwo mogło tworzyć na nowo. Gdyby jego wizja się spełniła, nic by nie pozostało, tylko wieczna pustka, cisza i brak istnienia.
Na szczęście przyszłość, w której Toba Hulk niszczy cały wszechświat, została odwrócona. Jego prawdziwy potencjał nadal pozostaje nieznany, ale jedno jest pewne. Jego moc destrukcji przewyższa nawet falę anihilacji wywołaną przez Annihilusa. Jest jedną z najbardziej przerażających sił w Marvelu, która jest uosobieniem czystej destrukcji. Jak więc widzicie, Toba Hulk to już niedobrze nam znany zielony osiłek, a pusta skorupa opanowana przez boską istotę, która odpowiada za destrukcję w multiwersum Marvela. Daj mi znać, czy według ciebie nadal można go nazywać Hulkiem. Tymczasem do usłyszenia, cześć!